Dzisiaj zajmiemy się pytaniem, które od lat krąży po fandomie Harry'ego Pottera. Dlaczego do jasnej cholery Voldemort, największy czarnoksiężnik swoich czasów, który panicznie bał się śmierci, nie powrócił jako duch, jak wielu innych czarodziejów w świecie magii? No bo przecież w Hogwarcie mamy duchy. Mamy prawie bezgłowego Nicka, krwawą baronową, mamy nawet grubego mnicha. To oznacza, że dusza czarodzieja może po śmierci dalej istnieć w naszym świecie. Skoro tak, to czemu Tom Riddle, czyli Lord Voldemort, nie poszedł tą drogą? O tym właśnie pogadamy dzisiaj. Najpierw wyjaśnię wam, czym są duchy w uniwersum. Tak więc usiądźcie wygodnie, zostawcie łapkę w górę, a my zaczynamy. Czym są duchy w świecie Harry'ego Pottera? W uniwersum Rowling duchy to nic innego jak odciśnięcie duszy czarodzieja, który bał się przejścia na tamtą stronę. Czyli każdy czarodziej, gdy umiera, może wybrać. Albo odchodzi do zaświatów, których Rowling nigdy nam dokładnie nie pokazała, ale mamy kilka scen, jak na przykład King's Cross u Harry'ego. Albo zostaje na ziemi w formie ducha. Duch nie jest pełnym bytem. To nie jest cała dusza, to raczej jej cień, odbicie. Prawie bezgłowy Nick sam mówił, że bycie duchem to bardzo smutna egzystencja, bo traci się wiele uczuć, smaku, możliwości. Duchowie to nie są żywi zmarli, to są resztki. No i to ważne, żeby zostać duchem, trzeba chcieć. To nie jest kara, to nie jest przypadek. To świadoma decyzja czarodzieja, który panicznie boi się śmierci i nie chce odejść. A Voldemort, jak wiemy, bał się śmierci jak nikt inny. Więc logiczne, że mógłby zostać duchem, prawda? Spokojnie, zaraz do tego przejdziemy. Co mogą duchy? Duchy w świecie Pottera mają ograniczone możliwości. Mogą rozmawiać z żywymi, mogą nawiedzać miejsca, mogą być świadkami wydarzeń, ostrzegać innych, jak robił to na przykład Nick czy Krwawa Baronowa. Mogą przenikać przez ściany. Ale na tym się kończy. Nie mogą dotykać, nie mogą używać magii, nie mogą walczyć, nie mogą zmieniać losu ludzi w sposób aktywny. To trochę tak, jakbyś grał w grę, ale bez kontrolera. Widzisz wszystko, ale nic nie możesz zrobić. Czyli gdyby Voldemort został duchem, mógłby najwyżej straszyć dzieciaki w Hogwarcie i gadać do Malfoya. Ale awady by nie rzucił, różdżki by nie użył, zaklęć nie rzucił. Czy duchy są związane z miejscem? Tak. W książkach jest powiedziane, że duchy zazwyczaj wiążą się z konkretnym miejscem, w którym zginęły albo które było dla nich najważniejsze.
Krwawa baronowa kręci się po Hogwarcie, bo tam miała dramatyczną historię. Gruby mnich został w Hogwarcie, bo kochał szkołę. Prawie bezgłowy Nick też krąży przy swoim domu i w Hogwarcie. Gdyby Voldemort został duchem, pewnie utknąłby albo w Dolinie Godryka, gdzie zginął, albo w jakimś miejscu związanym z jego życiem, na przykład w Hogwarcie, gdzie zaczęła się jego historia. I teraz wyobraźcie sobie, duch Voldemort w Hogwarcie. Serio. Zamiast latających świec mielibyśmy syczącego upiora, co robi pogadanki o czarnej magii w toaletach. Ale to już byłaby parodia. Co Voldemort mógłby jako duch? No dobra, ale teraz najważniejsze, co Voldemort mógłby osiągnąć, gdyby faktycznie został duchem? Krótka odpowiedź. Nic, co by mu się przydało. On całe życie dążył do potęgi, do panowania, do rzucania zaklęć, do bycia najpotężniejszym czarodziejem. A duch to bezsilny cień. Nie można dotknąć różdżki, nie można rzucić awady, nie można prowadzić armii. Voldemort jako duch byłby bezużyteczny, a dla niego to gorsze niż śmierć. Poza tym pamiętajmy, on już miał horkruksy. Jego dusza była rozdarta i zakotwiczona w świecie żywych przez te przedmioty. W pewnym sensie on już był duchem, ale dużo bardziej praktycznym, bo mógł szukać sposobu na powrót, co widzieliśmy w Czarze Ognia, gdy pasożytował na ciele Kwiryna. Dlaczego Voldemort nie został duchem? I teraz clue całego tematu. Są trzy główne powody, dla których Voldemort nie został zwykłym duchem. Po pierwsze, jego dusza była zbyt pocięta. On stworzył 7 horkruksów, podzielił siebie na kawałki. Duch wymaga całej, spójnej duszy, która nie przechodzi dalej. A Riddle nie miał spójnej duszy, miał resztki porozrzucane po świecie. Po drugie, duch to cień bez mocy. Voldemort nie chciał być cieniem, on chciał panować i wiedział, że jako duch niczego by nie osiągnął. To byłoby sprzeczne z całą jego ideologią. Po trzecie, paradoksalnie, Voldemort już był czymś gorszym niż duchem. Po upadku w Dolinie Godryka istniał jako bezciało, mglista forma, która mogła opętać zwierzęta, ludzi, pasożytować na nich. To dawało mu więcej możliwości niż bycie zwykłym duchem. Duch jest uwięziony w jednym miejscu, a Voldemort mógł podróżować i knuć swój powrót. Podsumujmy to, widzowie. Voldemort nie został duchem, bo jego dusza była rozdarta horkruksami, bo jako duch byłby bezsilny i bo już miał lepszą drogę. Przetrwanie w postaci tego nieżycia, dopóki nie odzyska ciała. A więc, choć logicznie mógłby zostać jak prawie bezgłowy Nick, to z jego punktu widzenia byłoby to bez sensu.
Voldemort bał się śmierci, ale jeszcze bardziej bał się bezsilności. I to właśnie odróżnia go od innych czarodziejów. Nie chciał być duchem, chciał być panem życia i śmierci. Dzięki za oglądanie. Dajcie znać w komentarzach, czy wy wolelibyście być duchem, czy jednak wolelibyście odejść na tamtą stronę. No i oczywiście sub, łapka w górę i widzimy się w kolejnym materiale. Cześć!
Co robisz? Topisz złoto?
Nie, daję subika.